Materiał został opracowany w ramach projektu Model systemu wdrażania i upowszechniania kształcenia na odległość w uczeniu się przez całe życie, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Witaj, zapraszam do obejrzenia wideokastu dotyczącego ósmego modułu kursu Wyposażenie gastronomii. Dzięki informacjom zaprezentowanym w filmie zdobędziesz niezbędną wiedzę przewidzianą w tej części szkolenia.
Maszyny do mycia naczyń stosowane w zakładach żywienia zbiorowego to jedne z najważniejszych sprzętów gastronomicznych. Ich wybór jest ściśle uzależniony od liczby wydawanych posiłków w profilu restauracji oraz od wielkości i rodzaju produkcji. Odpowiedni dobór maszyn poprawia jakość usług oraz warunki pracy. Coraz rzadziej w zakładach gastronomicznych spotyka się ręczne zmywanie naczyń, ponieważ są one po prostu nieopłacalne. Do mycia naczyń w zakładach gastronomicznych stosuje się różnego rodzaju maszyny, które mają na celu usunięcie zanieczyszczeń i drobnoustrojów. Stosowanie maszyny do mycia naczyń podnosi poziom higieny, zwiększa wydajność pracy oraz zmniejsza straty spowodowane tłuczeniem naczyń. Zmywarki mechaniczne obniżają również koszty eksploatacji, czyli zużycia wody, energii oraz środków chemicznych. W zależności od sposobu działania wyróżniamy maszyny o działaniu okresowym, komorowe oraz o działaniu ciągłym, czyli maszyny tunelowe. Natomiast w zależności od przeznaczenia wyróżniamy maszyny do mycia naczyń stołowych, uniwersalne, do każdego rodzaju naczyń, do mycia szklanek i kieliszków oraz maszyny do mycia naczyń kuchennych.
Dziękuję za uwagę i zachęcam do zapoznania się z pozostałymi materiałami dydaktycznymi zamieszczonymi na platformie edukacyjnej.